Wiewiór!
Co jest?
Co masz w pierwszym?
Zaznaczyłam B.
Że jakże? Tak samo B?
No, wydaje mi się, że tak.
A tu nie powinny być cyferki?
O czym ty mówisz?
No patrz o.
Tu trzeba wpisać PESEL, idioto.
A, dobra, dzięki.
Piotr! Nic nie jest, tylko cześć Ania.
Dzięki, smacznego.
Cześć.
Cześć Julia.
Hej, a co ty taki wyluzowany? Ty wiesz, że jak będziesz tak ubrany, to pan Konrad nie wpuści cię na egzamin.
Egzamin? Przecież ja nic dzisiaj nie piszę. Przyszedłem życzyć wam powodzenia i zobaczyć, jak się macie.
Ale jak to nie piszesz dzisiaj?
No a po co? Przecież jest drugi termin w czerwcu. Dzięki temu mam więcej czasu na naukę i zdobędę lepsze wyniki. Co nie, panie profesorze?
Jest i on, siema Kamil! Po co dla taty? Ach.
Pewnie, pozdrawiam, panie profesorze.
Nie żaden pan profesor, tylko Konrad, tak? Widzimy się w czerwcu.
Jasne, do zobaczenia.
Nara. A wy co się taki opicie, przepraszam, jak świnia na jabłko? Do środka, ale już. No raz, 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 dwa.
Panie Konradzie, bo ja dzisiaj wszystko napisałam źle specjalnie, bo chciałabym przystąpić w czerwcu, żeby napisać jeszcze raz, jak Kamil.
Tak? Aha. Tylko Julio, wiesz, że w czerwcu jest drugi termin dla osób, które nie przystąpiły do egzaminu teraz. To nie jest termin poprawkowy. Tak więc, jakby ci to powiedzieć, powodzonka w życiu?
Co mówiłaś, Kasiu? Do łazienki, tak? Dobrze, y, tylko będę musiała iść z tobą, bo takie są przepisy.
Co?
Ale zaraz, przecież ja nie, co pani robi? Ja nie chciałam do łazienki. Słuchaj, nie gadaj, tylko zapisuj. W pierwszym A, w drugim C.
Ale dlaczego pani mi pomaga?
Bo z tego, co widziałam, to prawie cała klasa zaliczy na ponad osiemdziesiąt procent oprócz ciebie, tak. To oznacza zaniżoną średnią dla całej klasy.
No i co z tego?
To, że jeśli cała klasa zaliczy na ponad osiemdziesiąt procent, to to oznacza, Premię dla nauczyciela i to taką, uuu, solidną.
Aha, czyli pani to robi dla pieniążków.
Pani to robi dla pieniążków. Nie, no skądże znowu? No przecież, no tak świetnie mi płacą. Oczywiście, że robię to dla hajsu. No ta Teneryfa to już mi się po prostu, no, no śni po nocach, więc nie trój, tylko pisz.
Nie, to jest niemoralne.
Posłuchaj, to, że ty nie masz żadnych marzeń ani ambicji, to nie znaczy, że odbierzesz mi moje, słyszysz? Pisz!
Okej. Pierwszym A.
Kochani, spokojnie, naprawdę spokojnie, no nie ma się czym denerwować. Słuchajcie, tego egzaminu nie da się nie zdać.
No, i to ja rozumiem.
No jak się nie da nie zdać, to luzik.
Nie da się nie zdać. Ach, jak to obiecująco brzmi. No tak, tylko jeżeli dostaniecie kiepską ocenę z tego egzaminu, no to dostaniecie się do dosyć miernej szkoły. Tam wpadniecie w jakieś pewnie kiepskie towarzystwo, o nieco innych ambicjach niż wasze. No a potem po szkole to co, no? Do roboty pewnie przez pośredniaka znajdziecie jakąś taką sobie pracę. Tylko pamiętajcie, że nawet teraz przy kopaniu rowów chcą magistra. Ale jak się wam bardzo, ale to bardzo powiedzie, to może zostaniecie konserwatorem powierzchni płaskich, tak jak nasza kochana pani Grażynka.
Ta praca nie jest wcale taka zła, tylko trzeba się przyzwyczaić do zapachu mopa. Ja to już go prawie w ogóle nie czuję. Chemikalia wyżarły mi węch i czucie w dłoniach.
No właśnie, więc sami widzicie, że ten egzamin nie jest jakoś super ważny. Tak samo jak nie jest ważna dobra praca, ubezpieczenie zdrowotne, czy własny dom. Tak więc, kochani, naprawdę nie ma się czym stresować. Powodzenia.
Powodzenia! A jak wam się nie uda, to się nie martwcie. I tak ktoś kiedyś będzie musiał mnie zastąpić.
Piotr, co ja widzę? Co to jest?
Nie wiem, sam mi pan to położył na ławce.
Ściągi? Na egzaminie? No Piotr, no, no bój się Boga, no.
Co, co pan mówi w ogóle? No to pan nie wrabia przecież, to nielegalne i nieetyczne.
No Piotr, no będę cię chyba musiał poprosić o opuszczenie sali.
Co, ale... Przecież na pewno ktoś widział, jak pan mi to podrzuca, no. Proszę.
Straż! Za długo cię znosiłem, paskudo. Co, myślałeś, że jak zaliczysz warunkowy, to cię nie dojadę? Przemyśl to sobie dwa razy. Proszę go wyprowadzić.
Idziemy.
Prowadź.
Idziemy.
Nie. Nie, nie czapeczka.
Idziemy.
Nie no, szapoba, wycwanił się pan w tym roku. Nawet szanuję. No, ale to jeszcze nie koniec!
Papa, Piotr. Kasia?
Aria, co ty jesteś taka spokojna? Ja zaraz zawału dostanę.
Proszę cię, Piotr, jestem przygotowana w ściągi.
Ściągi u tej wiwerny się nie da ściągać, ona widzi wszystko.
Proszę cię, mam swoje sposoby.
Błagam cię, daj chociaż jeden.
Powiem tylko jedno. Paznokcie.
Co? A, czaję. Czaję.
Aria, ale no chwileczkę, chwileczkę, ale to jest wszystko napisane nie takim długopisem, jak trzeba.
Jak to?
No tyle razy mówiłam. W arkuszu też jest napisane, że długopis ma być czarny. A tu jest wszystko napisane niebieskim.
Ale, bo, bo ja...
Będę musiała unieważnić ten egzamin.
Ale nie może pani! Chociażby ze względów zdrowotnych.
Niby jakich?
Bo ja widzę jak pies. Ja nie widzę kolorów. Dla mnie to jest czarne.
Dziecko, pierwsze psy widzą kolory, tylko trochę inaczej niż my. Daltonizm jest to zaburzenie w rozpoznawaniu barw, a to, o czym mówisz, to monochromatyzm, którego no na pewno nie masz.
Niby skąd pani wie?
Aria, jako jedyna w szkole ubierasz się do klasy tak, jakbyś szła na pokaz mody. No co jak co, ale kolory to ty widzisz bardzo dobrze.
<laughs> Znaczy nie, wie pani co, no ja tak naprawdę...
Muszę unieważnić ten egzamin. Widzimy się w czerwcu. Czy może mam to wyszczekać? No już, się z sali. Tak, Piotr?
Proszę pani, bo ja chyba też nie będę mógł kontynuować egzaminu ze względów zdrowotnych.
No a niby jakich?
Tak szczerze, tak mnie zgniótł cringe, jak pani szczekała. Nie wiem, czy dam radę.
Nie, no nie, dla, dlaczego? Ja przecież dopiero dostałam.
Już minęło sto minut egzaminu. Właściwie to kończymy. No, zostało jeszcze dwadzieścia minut.
A, ale to, to dlaczego mnie pan nie obudził?
No tak, tak smacznie spałaś. Nie chciałem cię budzić.
No, ale to, to zostało mi dwadzieścia minut jeszcze przecież.
No, Julia, no tak między nami. No, co sensownego napiszesz w dwadzieścia minut?
No, no nic.
No właśnie. Ale wiesz co, mam propozycję. Może na przykład wykorzystaj te dwadzieścia minut na drzemkę. O. O. I już śpi. Słodkich snów, bałwanku bez przyszłości. Haniu, co się dzieje?
To bez sensu, panie profesorze. I tak mi się nie uda.
No ale dlaczego? Przecież, przecież dobrze ci szło.
No bo zapomniałam założyć czerwonej bielizny, także nie ma sensu się starać.
Bez sensu.
Ale... Ale...
Nie spyta pan?
Nie.
Są koronkowe? Podwójnie.
Nie no, to już jest przesada, Piotr, naprawdę. Chociaż ja też takie mam.